Siemanko, tutaj maciekgmp40, oczywiście Lotta tutaj, ten tutaj. Tak, witam was bardzo 17 w serdecznym odcinku. No i idziemy do 17, słuchajcie, której nie ma na mapie, ale wiem, gdzie jest, chodźcie. Follow me. V33. Lotta dzisiaj straciła głos, więc nie będzie mówić. I po prostu mogę mówić to, co ona będzie mówić, więc może być naprawdę bardzo śmiesznie. I będę mówił cały czas. Przy okazji, jak szukałem miejsca, to znalazłem prezent. Jest on w wodospadzie. Lotta, czyż to nie wspaniałe, że prezent jest w wodospadzie? Ona kiwa głową, mówi, że o tak, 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 weź go ten prezent, w ogóle zasługujesz na niego i zasługujesz na suby, więc odsubskrybujcie mój kanał i zasubskrybujcie Maćka. I w ogóle dawajcie łapki w górę. Idziemy. Myślę, że jest ten fajny tak, nie wychodzi. Lotta, odezwij się. Czary mary, hokus pokus, Lotta move, bo to nie Ford Focus. Armia Mikołajów. Nation Army. The Toy Soldiers are having a laugh.
Maciek, gdzie masz stopy?
Co znam? No co?
Maciek, jesteś karłem. Boże, Maciek wygląda jak karł. Karł.
Karzeł!
Karł. Jest późna godzina.
Ja nie mogę, karł!
Karł.
Co to jest karł? Dobra, wchodzimy do pociągu. Pociąg yo, yo. E równa się MC kwadrat.
O nie, znowu matematyka na odcinku.
To fizyka jest. Prezent. What's missing? Gold, silver. Gold. Nie wiem, czemu gold jest missing. What is the color of night? Sing when my mother, sing when my brother. Nie wiem, o co chodzi. Feed the furnace, then give her a shove. Nakarm piecyk.
Ale, no tak, ale jak mam nakarmić piecyk? Jak on się nie chce na mnie kliknąć? Znaczy nie mogę...
Daj mi węgiel.
Nie, a umiesz w niego kliknąć?
Tak.
Gdzie?
Daj.
Nie.
Daj, ja ci kliknę.
Nie.
No to kliknij węglem na ten piecyk.
Aha. O kuźwa, rzeczywiście. Wyślij go. No, odsuń się, bo przecież się cofnie.
Wiem, że on tu przyjedzie. Jedzie! Jedzie!
Jedzie!
Ale tak jedzie, że aż jedzie. Jest.
O.
Zabrała.
Oczywiście, że tak. <laughs>
Mamy prezent.
Masz prezent?
Mam prezent. Był tutaj, tutaj, o tu.
Aha.
Ale możemy poszukać jeszcze jakiegoś, bo może być. Czyli dzisiaj aż dwa prezenty. Ej, coś się zbadżyło, nie mogę wyjść. Ej, no lol, dobra.
Wiesz co, ja to się obawiam, że ten prezent będzie na jednym z tych Mikołai.
Może być, ewentualnie.
Ja tam wejdę i
To są żołnierzyki ołowiane.
mi się psy szczekają. O kuźwa.
Misie i tygrysy.
Misie, tygrysy i psy.
O, o. Maciek, ty szujo!
<laughs> Nie możesz się wykopać nawet?
Nie.
O lol.
Teraz to ja ugrzęzłam między światami.
Widzisz, jaka magia? Ale jak można ludzi strollować w ten sposób?
No nie? <laughs> Kto pierwszy przyczuję? O
Ej, a tu się kąpie, a ona mówi.
nie! Nie wiem, gdzie jest wyjście, dlatego...
Ha, <laughs> ha, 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 ha. Przed 301.
<laughs>
Tak więc dziękujemy wam bardzo serdecznie za ten odcinek.
Przed 303.
Mam nadzieję, że wam się podobał jak zwykle. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dzisiaj tak króciutko.
Mój kanał.
Mój.
<laughs> Jego nie.
Bo Lotta była niemową, więc ja zasługuję na więcej.
Jego nie.
Ja się wygadałem. Dziękuję, dobranoc i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.
Nara.